Witajcie na kanale WizjaWeb. Dzisiaj zapraszam Was serdecznie na kolejną nocną sesję wykonaną tym razem D J I Mini trzy. Drona może słychać troszeczkę w tle.
Take off.
Muszę wystartować, ale macie już bezpośredni podgląd obrazu.
Home point updated.
E, mamy późną w zasadzie porę nocną, coś po dwudziestej trzeciej. W zasadzie zero ruchu albo bardzo maleńki ruch. E, dobrą pogodę w miarę, bez jakichś większych podmuchów wiatru, troszeczkę wieje, ale Mini trzy powinien sobie z tymi warunkami spokojnie poradzić. Dzisiejsza sesja będzie nie tylko sesją, bo ja na koniec podlinkuję Wam sesję zrobioną R dwa S M, e, ale będzie też troszeczkę, e, informacji, dlatego że co najmniej kilka osób prosiło o to, żeby opowiedzieć, w jaki sposób takie zdjęcia nocne, e, się robi po prostu, w jaki sposób ja je robię. Ja nie jestem zawodowym fotografem, z góry mówię, ale podzielę się tym, co, e, co potrafię jak najbardziej. Słuchajcie, wisimy sobie w tej chwili na wysokości przyzwoitej osiemdziesiąt pięć metrów. Nawet nie wiem, czy jest sens się wyżej podnosić nad panoramą Katowic. Em, zobaczcie sobie też poprzednią sesję, bo jest fajna. E, króciutka, ale fajna. No i widzimy spodek, widzimy centrum kongresowe, e, widzimy biurowce, przepiękne światła. Pierwszą rzeczą, która jest istotna przy lotach w nocy i robieniu zdjęć, jest ustabilizowanie drona. Czyli dron, tak jak teraz, ja polecę sobie troszeczkę do przodu, włączę jeszcze nagrywanie filmu, pokażę Wam już, jak ten film wygląda z drona w nocy. Mini trzy, jak mówię, wersja podstawowa, czyli taki budżetowy, tani, e, e, zdjęciolot. <laughs> E, najczęściej właśnie jest, mamy Mini trzy czy Mini dwa, e, te najtańsze wersje dronów. One sobie całkowicie już w tej chwili rewelacyjnie w nocy radzą. Bardzo fajne jest, znaczy bardzo istotne jest, żeby stanąć w miejscu i poczekać, aż dron, jak ja to mówię, przestanie się kręcić. Ja nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Wyłączę w tej chwili filmowanie, prawda, że ładna panorama? Przepiękna. Wyłączę sobie filmowanie, aż prosi się o zdjęcie. Yy, I zrobimy sobie jedno zdjęcie szybciutko w automacie. J P G i R A W na dole widać w trybie automatycznym. A teraz zbliżę ten obraz dwukrotnie. Przy okazji sprawdzę sobie, jak Mini trzy, bo jeszcze nie sprawdzałem, robi zdjęcia w nocy. O, i zwróćcie uwagę, jeszcze raz to zrobię, że kadr odrobinkę przesunie mi się w prawo. Jeszcze raz. Podczas robienia zdjęcia kadr się zatrzymuje, już teraz mniej i odrobinkę o taki, powiedzmy, e, milimetr w prawo na, czasami więcej, dwa trzy milimetry w prawo na ekranie, na którym obserwujecie, e, zdjęcie, które robicie w nocy.
się przesunie. To ze względu na interferencje, ze względu na to, że satelity delikatnie się przestawiają, na brak pozycjonowania czujników dolnych, ale występuje to też w dzień. Dron po prostu się kręci, więc ustabilizowanie drona jest no, bardzo, bardzo ważne. Włączmy sobie teraz tryb manualny czy tryb pro i zobaczcie, w momencie, kiedy mam automatyczne naświetlenie, dron naświetla zdjęcie troszeczkę mocniej. Jak włączę sobie tryb em, pro, mam możliwość wyboru zarówno czasu naświetlania. E, czas naświetlania to jest no, z normalnej fotografii, e, że tu mamy czas naświetlania. To są setne sekundy, czy tam mniejsze części sekundy, albo pełne sekundy czasu, kiedy, kiedy dron naświetla nam, nazwijmy to kliszę tą elektroniczną już, czyli sensor. Im damy e, tu dłuższy czas naświetlania, tu mamy dwie sekundy, jedną szóstą sekundy, jedną trzecią sekundy, dajmy dwie. I im I S O, czyli czułość sztucznie oczywiście podniesioną matrycy damy wyżej, tym sama fotografia będzie jaśniejsza i co fajne, co ważne, e, dron, przynajmniej powinien, że tego nie pokazuje ciekawostka, powinien pokazywać, o ile to zdjęcie będzie jaśniejsze. Nie pokazuje, nie mam pojęcia czemu, nie będę do tego dochodził. Dam I S O dwieście, dam dwie sekundy, zrobię zdjęcie. Przejdziemy sobie do e, sekcji podglądu tych zdjęć. Dron sobie wisi w powietrzu bezpiecznie, więc nie ma problemu. No i zobaczcie, to jest zdjęcie wykonane, no tak, zdjęcie wykonał prawidłowo. Przy I S O dwieście i naświetlaniu dwie sekundy, ono jest bardzo jasne. Natomiast zdjęcie wykonane w automacie przy trochę krótszym I S O i krótszym czasie naświetlania wyszło dużo bardziej wyraźne, czyli automat poradził sobie tutaj znacznie lepiej niż, niż zrobił to. Gdzie jest dron? Jest, świeci nam się. Niż poradziły sobie ustawienia manualne. I to jest kolejna konkluzja, jeżeli potrafisz operować tymi ustawieniami, ja bym to tak ujął, bo można o tym gadać godzinami, że czasami warto dłużej naświetlać zdjęcie albo podnieść I S O, wtedy jest więcej ziarna, ale jest jaśniej, zwłaszcza w ciemnych, w ciemnym otoczeniu, ale jeżeli nie znasz się na fotografii, po prostu korzystaj z automatu. Te zdjęcia wychodzą bardzo fajne. Widzicie? Teraz się troszeczkę obraz przesunął w prawo znowu, bo dron jednak mimo wszystko troszeczkę tańczy, a to ma wpływ na stabilność ujęcia. Jeżeli chodzi o filmowanie w nocy, ponieważ raczej mamy tylko światła jakieś punktowe, więc no, nie mamy problemu z... Włączymy sobie nagrywanie filmu i polecimy jeszcze raz, żeby było ciekawie. Nie mamy problemu z e, jakimś prześwietleniem, naświetleniem mocnym konkretnych obszarów, na przykład niebo nie różni się od, e, od podłoża, e, też raczej sugerowałbym nagrywać tak, jak robię to w tej chwili w automacie. Tu jak już się zbliżam z powrotem w to samo miejsce, za chwilę, żeby za daleko nie odlatywać, będę wracał z powrotem, to damy sobie dwukrotny zoom i zobaczymy, jak Mini trzy filmuje z wykorzystaniem zoomu cyfrowego dwukrotnego w warunkach nocnych. Zrobiliśmy sobie zdjęcia, na pewno ujęcie tej strefy kongresowej i samego spotka w automacie i w manualu. Zdjęcia widzieliście. To teraz jeszcze spróbuję, tak jak teraz, taki kadr ująć. Widzę, że tutaj automatyka już też dosyć jasno to zdjęcie naświetla, ale ono powinno wyjść bardzo fajnie. Zaraz sobie je zobaczycie. To to kręcenie drona widać, prawda? Jeszcze wspomnę, że istotne jest przed samym startem sprawdzenie, czy nad nami nie ma kabli. Ja o tym mówię, to będzie drugi film, który podlinkuję w bezpieczeństwie lotów w nocy, dlatego że kable, które służą do przesyłu prądu do latarni, są generalnie e, no, częstą przyczyną upadków drona, <laughs> tak bym powiedział. E, stosując to, o czym powiedziałem przed chwilą, polecimy sobie teraz. Ja cały czas mam drona w zasięgu, powiedzmy do tych stu pięćdziesięciu metrów. Check-in jest zrobiony, oświetlenie drona jest, możemy lecieć. E, polecę sobie troszeczkę w stronę mm, infrastruktury Muzeum Śląskiego, bo to jest infrastruktura. Nawet mogę włączyć nagrywanie, żeby tu troszeczkę te ujęcia były ładniejsze, ciekawsze. No i zrobimy sobie te takie tutaj klocuszki oświetlone, nie będę odlatywał dalej. I panoramę yy, taką drogi. To jeszcze jedna uwaga, zanim zacznę to zdjęcie wykonywać. Yy, myślę, że bardzo istotna, zwłaszcza w nocy, w ogóle w lotach dronem, jeżeli wykonujecie operację, czyli lecicie tak, nie wiem, czy to będzie widać, do przodu, do tyłu, tak? Czy powiedzmy na boki, w lewo, w prawo, albo do góry, na dół. Najlepiej, jeżeli filmujecie, wiadomo, trzeba tego drona mm, przesuwać czasami jednocześnie do góry i w bok, tak? Albo do góry i na dół. Natomiast jeżeli wykonujecie zdjęcia, zwłaszcza latacie w nocy pod kątem bezpieczeństwa, podpowiem, raczej wykonujcie operację jedną. Lećcie albo do przodu, albo do góry, albo w bok. Raz, że macie większą kontrolę nad tym, co robicie. To już myślę, będę robił zdjęcie. A dwa, że ze względu na interferencję wykonywanie jednej operacji, bo każda gałka ma inny kanał, tak, przesyłu, jest po prostu bezpieczniejsze dla samego lotu.
To jest taka stara szkoła droniarska, ja mnie też tego nauczył mój serdeczny przyjaciel, ale dzielę się, bo czasami może to tyłek uratować. Zdjęcie robimy w automacie. Ja bym tu nie szalał z manualem, bo jest dosyć dobrze są te kadry naświetlone. Tu jeszcze zrobię sobie zdjęcie w dwukrotnym zoomie. Ten kadr może nie jest super szczęśliwy, ale chodzi akurat w, tej, w tym konkretnym wejściu o to, że pytaliście, jak zrobić zdjęcia nocne. Raczej w automacie. Jeżeli natomiast bardzo chcecie, możecie przestawić się w tryb manualny, zakładając, że drona mamy wystabilizowanego. I teraz mamy dwie możliwości. Dziwi mnie, że on nie pokazuje różnicy w naświetleniu. Nie wiem, czy coś się zawiesiło, czy po prostu Mini trzy tak ma. To dla mnie też ciekawostka. Jeżeli zrobimy I S O czterysta, czyli dosyć takie już no, duże, to wydaje mi się, że jedna sekunda naświetlania to będzie nawet aż nadto. Sprawdźmy, robimy zdjęcie, dron sobie stabilnie wisi, przesunęło się troszeczkę, zrobię jeszcze jedno. Wejdziemy sobie dosłownie na sekundę w galerię i zobaczymy, czy to naświetlenie jest właściwe, czy jest po prostu zbyt, no jest zbyt jasno, tak jak mówiłem, nie? To będzie aż nadto. Już tak z doświadczenia. A jak zrobi to automat? Zobaczcie, ustawiłem automat, cykam fotkę, żeby nie było, że nie chcę powiedzieć albo e, w jakiś sposób e, nie wiem. Słuchajcie, automat... E, o, teraz się pobrała. No zobaczcie, jak zrobił to automat. Rewelacyjnie, prawda? Gdzie jest dron? Jest, dobra. E, jednym słowem, e, <laughs> zdjęcia nocne, jeszcze raz powtórzę, jeżeli pytacie jak, róbcie je w automacie. Manual, czyli te ustawienia tu na dole, e, no to poruszamy się w zakresie w zasadzie I S O od stu do dwustu, więcej nie ma sensu i operujemy sobie czasem naświetlania. Jeżeli mamy I S O sto, ja bym strzelał, że jeden przecinek sześć, tak jak mamy teraz, czyli jedna szósta, znaczy jeden przecinek sześć sekundy, to będzie no, naświetlanie też w zupełności wystarczające. No i dokładnie, możemy sobie to zweryfikować. W zasadzie nawet poszliśmy troszeczkę jaśniej niż zrobił to e, manual, tak? Więc zdjęcie się jeszcze nie pobrało, więc tutaj e, jeszcze nie mówimy o pełnej jakości. Patrzę sobie na drona, miga mi tam, a tu nam się pobiera. O, i tak wygląda zdjęcie. No i nawet jest bardziej poruszone. Czemu? No bo czas naświetlania był dłuższy. To się nie zawsze tak dzieje. Czasami ten czas naświetlania dwu-, trzysekundowy trzeba zastosować, ale widzę, że w przypadku Mini trzy ciekawostka, bo Mini dwa tego problemu nie ma. To już widzę też z mojego doświadczenia. W Mini dwa możecie spokojnie szaleć z tymi czasami. Eee, natomiast Mini trzy widzę, że raczej krótsze czasy naświetlania, no po prostu jaśniejszą optykę. I tak wygląda taka nocna panorama miasta. Zobaczcie, no rewelacja, prawda? Ja włączę jeszcze nagrywanie raz, eee, żebyśmy mogli sobie zrobić taki, takie małe kółeczko w prawo. O, bardzo powoli przesuwając się, nie wiem, czy mi się to uda, uda się.
E, więc tak wygląda e, panorama miasta w nocy. Ja w ogóle bardzo serdecznie zachęcam Was do tego, żeby robić sobie zdjęcia nocne. Przypominam o tym, że według nowego prawa, żeby robić zdjęcia nocne, e, musicie mieć N S T S-y i oświetlonego drona e, oświetleniem górnym, mocną diodą. On musi być widoczny, musi być po prostu oświetlony. Więc nie każdy może i niestety nie zachęcam i nie mogę powiedzieć, że, że, że tak, latajcie po zmroku. E, natomiast, e, natomiast jeszcze w takim lekkim półmroku, e, zanim słońce całkowicie nam zajdzie, taki lot jest jak najbardziej możliwy. Ja oczywiście zachęcam do robienia zdjęcia, zachęcam też tych, którzy dokumenty, papiery do latania mają. Mogą latać jeszcze po zmroku, przynajmniej póki co, w granicach obecnego prawa. No i zdjęcia, tak jak mówię, przy, przy ustabilizowaniu drona wykonujemy raczej automatyczne. D J I ma bardzo dobry dobór parametrów. Jak ktoś się zna na fotografii bardziej, zachęcam jak najbardziej, grzebiemy w ustawieniach. No moja konkluzja z dzisiejszego, wiem, że się powtarzam lotu, że Mini trzy chyba jednak z racji jasności optyki te czasy naświetlania powinny być poniżej raczej półtorej sekundy. Tak by na to wychodziło, nawet przy I S O sto, I S O dwieście. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Kończę jeszcze taką, mówię, no, ładną panoramą e, miasta. Może jeszcze zakończę, e, zakończę takim króciutkim przelotem e, o, na przełaj, kawałeczek. Także ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do zobaczenia na kanale w kolejnych filmach. Bezpiecznych lotów życzę i nocnych również. Pozdrawiam, cześć.